Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Ferrari F osiem Tributo w multiplayerze oczywiście. No i jedziemy. Próbujemy zdobyć tego golda. Myślałem, że w ostatnim odcinku no wejdziemy do tego golda, ale jednak się nie udało. Trudno, spróbujemy w tym odcinku. Jeżeli uda mi się w dwa odcinki, to będzie znowu rekord, bo zazwyczaj kończy się to na trzech odcinkach. Ale nie poddawajcie się, nie przejmujcie się, bo spróbujemy to w tym odcinku zrobić. Oczywiście zapraszam do polubienia, subskrypcji, no i komentarzy. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze, o mojej jeździe i ogólnie o tym samochodzie. Jestem ciekaw waszej opinii. Co sądzicie? Lubię wasz feedback, tak jak zawsze powtarzam. Tak więc piszcie, nie zapomnijcie, jak będziecie oglądać i jedziemy. Jakim prawem tamten gościu się wyglebił i pojawił się w tym samym miejscu? Nie wiem, to są jacyś cheaterzy. Coś mi, coś mi tutaj śmierdzi cheatem i to mocno. No i pięknie, trzecie miejsce. Trudno, nie było drugiego, ale jest i tak naprawdę świetnie, bo daje nam to bardzo dużo punktów. Ja się z tego powodu cieszę. No i oczywiście nam pozycja spada. Właśnie dajcie znać w komentarzach, czy to zależy od punktów, które zdobywamy, czy od pozycji e, liga, bo ja kompletnie nie mam pojęcia. Wiem, że to i tak musi iść w parze i tak, no bo jeżeli mamy dobrą pozycję, to spadamy z pozycji ogólnej, a jeżeli mamy z... i zdobywamy więcej punktów, a jeżeli na odwrót, no to się dzieje na odwrót, więc e, to musi być i tak połączone w jakiś sposób, natomiast no chciałbym wiedzieć naprawdę, bo wtedy mógłbym wiedzieć na przykład, ok, jeszcze mi brakuje tyle i tyle, żeby być w tej i w tej lidze, nie? To by było naprawdę bardzo przydatne do przewidywania, kiedy w końcu będę w Goldzie na przykład, czy w innych ligach. Dajcie znak, naprawdę. Ciekawi mnie to.
Znowu się gościu pojawił praktycznie w tym samym miejscu, gdzie się wyrżnął. Jakoś dziwnym trafem mi się to nigdy nie dzieje. No i pięknie, pierwsze miejsce. Wow, mnie gościu doganiał naprawdę bardzo szybko. Byłem zdziwiony, bo bałem się, że mnie może na tak krótkim odcinku jeszcze przegonić i to by było naprawdę niefajne. No ale jedziemy jak burza. Spoko. Byleby wygrywać oczywiście. I może, wiecie, może za niedługo pomacha nam gold. Kto wie. Będziemy pro. Coś widzę, że mniej graczy teraz nam losuje. Hmm. To jest ciekawa oznaka. No ale możliwe, że dlatego, że e, to jest nowy, nowy sezon, mało osób grało, no i teraz na wyższych poziomach jest po prostu mniej osób. Jest taka możliwość. Co nie ułatwia mi roboty, bo tak jak wspominałem, no niestety im mniej graczy, tym mniej punktów zdobywasz. Niestety. Ale i tak próbujemy. No nie, nie, dlaczego ten samochód się ciągle, kurde, obkręca? W kółko i w kółko. Ja nie mogę w ogóle tego obkręcania zatrzymać. To mnie wkurza.
Kurczę, trzeci na pięciu to nie jest za dobry wynik. Aczkolwiek widzę, że i tak zyskujemy i tak, więc jest bardzo dobrze. No ale mogło być lepiej oczywiście. Niestety nie wyszło. A szkoda, szkoda. Bo nie uważam, że jakoś tragicznie jechałem, no tylko, że mi się obracał ten samochód jak głupi <laughs> przez cały czas. I nie mogłem tego zatrzymać. Normalnie inne samochody mi się zatrzymywały w momencie, kiedy chciałem, a ten to po prostu lata. I problem jest taki, że wtedy samochód jest szerszy i ciężej jest po prostu się wpasować, no ale to już inna kwestia. Dobra, jedziemy. Skupienie i wygrana. Hmm. Sam siebie spowolnił, no. Okej. To było naprawdę niebezpieczne. Fuck! Jeszcze mnie dowalili. O nie. To jest naprawdę niedobrze. Nie wiem, czy ja ich teraz dogonię. O kurde, dobrze. <laughs> Dwóch wyprzedziłem jeszcze. No, spadek trochę mamy. Minimalny, to nie jest naprawdę żaden problem. osiem punktów. <laughs> Ale było śmiesznie naprawdę, bo jeszcze dwóch złapałem pod samym końcem. Dobrze. O to chodziło, żeby zminimalizować straty w takiej sytuacji. Dlatego ja się nigdy nie poddaję w sytuacji, kiedy mnie skraszują czy coś w tym stylu. Oczywiście, no wiadomo, no jeżeli mnie cofnie pół kilometra w tył, to już nie mam szans, ale jeżeli jeszcze coś mogę wywalczyć, to staram się zawsze do końca próbować, żeby właśnie zminimalizować tą stratę. Jedziemy na mojej ulubionej trasie.
Kurczę, co jest? Raz skręca mi dobrze ten samochód, raz kompletnie w ogóle nie drifci. Hmm. Specyficzny jest ten samochód. No i pięknie. Trzecie miejsce na siedmiu, naprawdę jest dobrze. Może to nam nie daje jakiegoś tam o, yy, ogromu punktów, ale jest naprawdę nieźle, nieźle. Ciśniemy dalej i mamy coraz lepszą pozycję. Więc coś czuję, że zbliżamy się, zbliżamy się bardzo do golda i bardzo dobrze. Zaraz jak będzie nam losować goldy, to już będzie super, bo wtedy będę wiedział, że jestem blisko i to by było miłe. No ale zobaczymy, zobaczymy. Okej, już mamy jednego golda wylosowanego, wow. No to, drodzy panowie i panie, może coś się uda ugrać, tylko żebym nie zlamił albo żeby mnie nie skraszowali. I będzie naprawdę miło. <laughs> Nie wiem, co chciał ten gość, naprawdę. No jak, patrzcie, obkręcał się gościu, ja go waliłem shockwave'em i przeżył to. Gdybym ja coś takiego odwalił, byłoby po mnie. Tam jeden samochód ominąłem, ale już drugi nie dałem rady. Fuck, ale mną rzuca. Co jest? Widzieliście to? I to nie ja się rzucałem tak na boki. No nie, mówiłem coś o zlamieniu? No to właśnie to jest to. Nie wiem, dlaczego moim samochodem tak rzucało. Mówię wam szczerze, ja nim nie rzucałem tak. Nie wiem, dlaczego się tak odbijałem w ogóle od wszystkiego. Kurde, po prostu zaskoczenie pełne dla mnie.
Dobra, ale mamy szóste miejsce. Wow, trochę naprawiłem to. Więc naprawdę nie ma jakiegoś ogromnego spadku i jestem z tego bardzo dumny. Bo mogłoby być naprawdę źle. Mówię, jakbym był tak dwa razy, trzy razy pierwszy na ośmiu, to może już byśmy bili golda. To by było naprawdę miłe. To już by nam poprawiło ostro sytuację. No, ale zobaczymy w miarę możliwości. Choć czuję presję, żeby tego golda wbić, niestety. No i oczywiście oglądacie, więc też czuję presję. No świetnie. Dobry obrót, nie jest zły. Hmm. Fuck me, no powiedzcie, co ja mam <laughs> zrobić w takiej sytuacji? Nic. Że on mnie jeszcze znokdownował. Po prostu piękne. Gdybym tego nie nagrał, to byście nie uwierzyli. Wiedziałem, kiedy użyć shockwave'a, kurde. No trudno, ale piąty na ośmiu jest, mówię, znowu zarąbiście. I mamy wyzerowaną e, rangę, więc jest dobrze. Tamten widzieliście, pierwszy nie był w goldzie, a teraz y, był po tym przejeździe, więc to znaczy, że jechaliśmy z gościem, który był naprawdę blisko tego golda. Więc może i my będziemy w końcu blisko. Kto wie. To będzie nasz ostatni przejazd, więc e, małe są szanse, nawet jakbym był pierwszy na ośmiu, że będę. Ale może jakimś cudem wywalczę tego golda, kto wie. Ale nie na trzech. <laughs> W czterech to ja na pewno nie ugram chyba tego golda, coś czuję. Że za mało punktów dostaje się za takie rzeczy. Nawet jak będę pierwszy. No trudno. Walczymy o każde punkty. Jakie by nie były.
Widzieliście, jak się kręci skubaniec? O, dobrze, właśnie starałem się uciec przed lądowaniem ich. Fuck. Widzieliście, już trochę zakręcałem za mocno, lol. Było zabawne. Ach, przedostatni, no nic. Nie jest źle, <laughs> nawet jeden punkt tylko straciliśmy, więc spoko, naprawdę jest bardzo dobrze. I tak żeśmy podbili pozycję jak nie wiem co jest, pozycja sześćset trzynaście w porównaniu do ostatniej, tam chyba było tysiąc czterysta, tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. No i co, trzymajcie się, do następnego, hej!